Mamy zarejestrowanych tysiąc dwieście osób, sale wykładowe pełne, co nas bardzo cieszy. Bardzo duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o uczestników i o wystawców naszej konferencji. W związku z powyższym to jest coś, co inspiruje nas i jakby motywuje do dalszego działania.
Od razu na samym początku przy wejściu na salę było widać, że ledwo, ledwo się mieścimy tutaj na sali. Równocześnie też i warsztaty się rozpoczęły, na które trudno się dostać. Moje wrażenie jest takie jak zawsze, nie ma ważniejszego elementu aniżeli nauka.
Punkt wyjścia naszych działań, to znaczy opieka nad pacjentem z raną w skali kraju, jest wciąż niewystarczający do potrzeb. To jest ta podstawowa sprawa, że po prostu tej wiedzy potrzeba. Na co dzień mamy około miliona ludzi w Polsce z problemem, który oby w dziesięciu procentach jest właściwie leczony.
Integracja to jest pierwszy krok do tego, żeby można było wymienić interdyscyplinarnie doświadczenia. A szczególnie ta konferencja i właśnie ta ósma edycja podkreśla, jak ogromnie ważne jest skorelowanie w leczeniu ran wszystkiego, począwszy od dbania o ranę, zastosowania odpowiednich środków antyseptycznych, odpowiednich opatrunków, ale jednocześnie holistyczne podejście do pacjenta i ocena jego stanu odżywienia, bardzo rozsądna polityka antybiotykowa, opieka psychologiczna.
Moje wrażenia, jak co roku, są naprawdę wspaniałe, dlatego że ciągle mamy sobie coś do powiedzenia, czyli my mikrobiolodzy, pielęgniarki, lekarze, fizjoterapeuci, wymieniamy te doświadczenia i oby tak dalej.
Ta współpraca jest tu niesłychanie ważna, by móc po kolei i z dobrym skutkiem stosować kolejne metody, które wydają się być wtedy bardziej skuteczne, aniżeli działamy w pojedynkę i pacjent błądzi między poradniami, nie uzyskując dobrej pomocy, bo nie ma wielodyscyplinarnej współpracy.
Współczesna medycyna to jest działanie wielu osób. To nie jest tak jak dawniej, że ten lekarz potrafił wszystko zrobić od początku do końca. W tej chwili jest to niemożliwe. W tej chwili w każdej dziedzinie musi być praca zespołowa, a w leczeniu ran ten zespół jest naprawdę istotą problemu.
Jest to jedna z lepszych konferencji, w której biorę udział, dlatego że ta konferencja ma bardzo konkretne przełożenie praktyczne. To nie jest tylko teoria, tylko tutaj uczy się ludzi, jak można pomagać ludziom, którzy są ludźmi chorymi. A jest to o tyle wartościowe, że są to nie tylko lekarze, ale również i pielęgniarki.
Tutaj jest konferencja naukowa. Jest to bardzo, bardzo poważna sprawa, bardzo poważne przedsięwzięcie, które grupuje bardzo wielką, dużą ilość ludzi, pielęgniarek, lekarzy, pracowników służby zdrowia. Oni chcą się dowiedzieć, czy coś jest nowego, czy coś można wprowadzić, czy można pomóc ludziom.
Naszymi gośćmi byli między innymi pan profesor Rafał Kubiak, jedyny obecnie czynny autor prawa medycznego, oraz pani mecenas Ewa Marcjoniak, która opowiadała o zgodach na wykonanie zabiegów, a także pan doktor Marcin Stępień, który opowiadał o prawie własności intelektualnej i o prawie autorskim. Te wszystkie elementy, ale także prawo marketingu i prawo reklamy, o którym miałem przyjemność mówić po raz kolejny podczas Forum Leczenia Ran. Są to tematy, które w całej Polsce, mogę powiedzieć, z dużą dozą bezpieczeństwa elektryzują środowisko medyczne.
Jako człowiek, który jest od początku w tej dziedzinie leczenia ran, bardzo mnie to cieszy, że jest coraz rosnąca populacja ludzi zainteresowanych pomocą tym, którzy nie mają dostępu do fachowej opieki związanej z leczeniem ran trudno gojących się.